Dzień dobry, cześć. Witam w kolejnym nagraniu z cyklu Biznes z duszą. Dzisiaj opowiem o spełnieniu w pracy. Taki dzisiaj temat naszego spotkania, 7 kroków do sukcesu w pracy i chciałam się z Wami podzielić swoimi spostrzeżeniami w tym temacie. Tak to jest, że gdy rozmawiam z ludźmi, którzy są na etacie, to oni zawsze myślą, że najchętniej to zostawić tą pracę i być przedsiębiorcą, bo przedsiębiorca to ma tak cudownie, ma wolność, sam sobie organizuje to, co robi. A gdy rozmawiam z przedsiębiorcami, szczególnie w trudnych momentach ich pracy, często słyszę, że może czasami lepiej być na tym etacie i nie martwić się o ZUS-y, zmiany przepisów, podatki i tak dalej. Tylko po prostu sobie przyjść rano do pracy, po południu z tej pracy wyjść i mieć resztę dnia dla siebie. I dlatego podtytuł dzisiejszego nagrania jest Wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. I trochę chcę pokazać, że to nie ma znaczenia, jaką rolę pełnimy, nie ma znaczenia, kim jesteśmy, czy jesteśmy przedsiębiorcą, czy menedżerem, czy pracownikiem. Spełnienie w pracy może osiągnąć każdy. Ja mam za sobą doświadczenie zarówno pracownicze, przedsiębiorcze, freelancerskie. W bardzo wielu różnych rolach byłam i też te role poznałam. Dlatego chcę Ci pokazać, że nie ma znaczenia tak naprawdę, gdzie jesteś, czy pracujesz w organizacji i jesteś jej pracownikiem, czy sam tworzysz firmę, zatrudniasz ludzi, organizujesz miejsce pracy dla innych, czy może organizujesz swoje własne miejsce pracy, nie zatrudniając nikogo, będąc swoim własnym szefem i współpracując z innymi na zasadzie business to business, czyli współpraca, a nie podległość zawodowa. I chciałam Ci pokazać kilka z tych kroków. Pierwszym z nich, o którym chcę powiedzieć, jest to, że cokolwiek nie robisz, czy jesteś przedsiębiorcą, czy jesteś pracownikiem, pracuj zawsze tak, jakbyś pracował dla siebie. I z tym się wiąże taka moja osobista historia. Kiedyś na studiach jeszcze poleciałam do Stanów na wymianę studencką, na wakacje, do pracy w restauracji. To takie proste prace się wykonywało, nawet nie byłam kelnerką, byłam hostessą, czyli taką osobą, która wita i zaprowadza do stolika, co w Stanach jest bardzo popularne, u nas też czasami taka rola w restauracji się znajduje.
I ja po prostu robiłam tak jak dla siebie. To była restauracja w nowym hotelu, więc gości nie było za wiele, co powodowało, że czasami się nudziłam. Więc jak się nudziłam, no zresztą nie tylko ja się nudziłam, bo kelnerzy się nudzili, trochę tam nie było zbyt wiele do pracy, to ja po prostu brałam jakąś, nie wiem, ściereczkę, poszłam, tu coś przetarłam, chuchałam, dmuchałam, żeby te stoliki były takie piękne. I w momencie, kiedy ktoś przyjdzie, po prostu będzie zawsze ładnie. Ja po prostu robiłam tak, jakby to była moja restauracja, jakbym chciała, żeby wszystkie kwiatki były świeże, żeby sól i pieprz, czy solniczka i pieprzniczka na stoliku były zawsze czyste. I właśnie ten wolny czas wykorzystywałam na to, że sobie tam chadzałam i sobie różne rzeczy robiłam, takie, które przydadzą się przy okazji. Tak jakby to była moja restauracja. I bardzo krótko, bodajże 2 tygodnie po tym, jak przyjechałam, to był mój pierwszy wyjazd do Stanów, więc językowo jeszcze nie czułam się jakoś specjalnie zaawansowana. No nie czułam się tak, żebym mogła po prostu rozmawiać o wszystkim. Po 2 tygodniach pracy mój szef przyszedł do mnie z propozycją awansu na przełożonego zmiany. Byłam w ciężkim szoku, ponieważ nawet dwie Amerykanki, takie, z którymi się zaprzyjaźniłam, mówiły, że to się bardzo rzadko zdarza i żebym w ogóle brała i się nie zastanawiała. Natomiast to było dla mnie ogromne wyróżnienie. I wiem, że jedną z tych rzeczy, która spowodowała, że ten awans dostałam, było właśnie to, że mnie nie trzeba było pokazywać palcem, nie trzeba było mnie zachęcać. I takich historii mam wiele w swoim życiu. Pracowałam w bardzo wielu firmach, bardzo często firmach rodzinnych i szybko zyskiwałam zaufanie właściciela właśnie dlatego, że ja w tym biznesie robiłam tak, jakby był to mój biznes. Zawsze widziałam to przez pryzmat swojego własnego ogródka i to jest coś, co na pewno daje, po pierwsze, możemy być zauważeni, ale też po drugie, no właśnie wtedy jest fajnie, że robimy to tak, jakby to było nasze. Dlatego warto jest też pracować w takich miejscach, w których przyjemnie nam się pracuje, bo tak jakby to był nasz biznes, chociaż nie my na to wyłożyliśmy pieniądze. Jeszcze mam taką jedną <laughs> anegdotę przy tej okazji, że już nie pamiętam, jakaś historia zasłyszana, że ktoś komuś zwrócił uwagę na jakość pracy, którą wykonuje, a on odwinął się i mówi, no ale co pan myśli, nie jestem u siebie w domu. I to właśnie, czy robisz pracę inaczej u siebie, a inaczej, kiedy pracujesz dla kogoś, to jest właśnie ta pierwsza rada, pierwszy krok do tego sukcesu, to jest to pracuj jak dla siebie, niezależnie od tego, jaka jest twoja rola.
Druga wskazówka, czy drugi krok to jest, gdy praca przestaje dawać Ci radość, zrób zmianę. I bardzo często słyszymy taką radę, po prostu zmień pracę. A ja właśnie chciałam zwrócić uwagę na to, że zmiana nie zawsze polega na tym, że my tą pracę musimy zmienić. Coś musimy zmienić, niewątpliwie, bo pozostawanie w pracy, która nie daje nam radości, czy nie czujemy w tym czasie radości, na pewno jest kierunkiem do zmiany. Tylko pytanie czego? Może to jest czas, żeby popracować nad sobą. Może to nasze podejście, może sytuacja, w której znajdujemy się, sytuacja osobista, w której się znajdujemy, jest dla nas bardzo trudna i odreagowujemy w pracy, a może ta praca nas już nie cieszy i faktycznie należałoby ją zmienić. Natomiast co do zmian, chciałam również pokazać punkt trzeci. Punkt trzeci to jest to, żeby te zmiany dostosować do siebie. Czy to mają być zmiany rewolucyjne, czy mają być zmiany ewolucyjne. Niektórzy z nas to są buntownicy i rewolucjoniści i faktycznie, kiedy dojdą już za daleko, trzaskają drzwiami, zmieniają wszystko w jeden dzień. I być może, że dla nich to jest właściwe, być może, że jest to zgodne z sytuacją, z okolicznościami, z wartościami, a może po prostu taki mają charakter. Ale nie dla każdego jest to wyjście. Dlatego radzenie komuś trzaśnij, rzuć papierami, to może jest nasze, ale każdy musi przejrzeć przez pryzmat siebie, bo zmiany można robić też ewolucyjnie. Może to, co chcę zacząć, może jakaś nowa przygoda, może potrzebuję jakichś nowych doświadczeń i chciałbym się jeszcze czegoś nauczyć. Może ta moja praca nie jest wcale taka zła, tylko czuję niespełnienie, bo ona za mało rzeczy daje mi. Może warto coś zrobić jeszcze po tej pracy, co będzie przynosiło mi satysfakcję. A może to nie jest ten dział, może mogę czegoś innego się nauczyć, może warto porozmawiać ze swoim szefem, a może warto coś od siebie zainicjować. Jest bardzo wiele możliwości, które my możemy zrobić, żeby tą sytuację zmienić. I właśnie ta metoda ewolucyjna jest taką metodą z poszanowaniem siebie, jeżeli jest to zgodne z nami i jeżeli oczywiście zgodne jest z naszymi wartościami, bo jeżeli sytuacja jest dramatyczna i coś dotyka naszych podstawowych wartości, być może, że czasami trzeba zrobić faktycznie radykalną zmianę. Ale czasami można tą zmianę rozciągnąć w czasie. Można dać sobie czas, dać sobie dodatkową energię na jakieś nowe czynności. Możemy popatrzeć i jeżeli chcemy jakąś zmianę zrobić, już ją zacząć wprowadzać, jeszcze pracując w firmie. I może się okazać, że wcale z niej nie musimy odchodzić, żeby mieć radość i spełnienie. Bo coś innego jeszcze przychodzi do nas, co dodaje nam właśnie tego dodatkowego takiego drive'a i prowadzi nas do poczucia spełnienia. Kolejnym elementem w tych krokach, czyli czwartym, to jest nie pal mostów, ale chroń siebie. Jeżeli dochodzimy do momentu, w którym coś czujemy, że jest nie tak, że wymaga od nas już jakiejś decyzji, że wymaga to od nas jakiejś zmiany, to warto wiedzieć, że ta sytuacja jest związana z naszymi emocjami i nie zawsze to, że my widzimy, że wszyscy nas atakują, że to na pewno oni są źli, to jest jakiś zestaw emocji i elementów, które na to się składają i warto w takiej sytuacji pamiętać, że to jest też sytuacja danej chwili. Warto nie palić mostów, warto rozstawać się tak, nawet jeżeli dochodzi do rozstania, żeby zrobić to z szacunkiem dla siebie i z szacunkiem dla drugiej strony. Nigdy nie wiemy, kiedy się spotkamy. Może się nigdy nie spotkamy, może nie będziemy chcieli się nigdy spotkać, ale warto jest spojrzeć sobie potem w lustro i powiedzieć tak, zrobiłbym dzisiaj tak samo. Tak samo zadbać o siebie, więc czasami to idzie w kolizji. Tak? Czasami jest kolizja z tym, że nie pal mostów i zadbaj o to, jak czuje się druga strona, jest niestety niezgodne z tym, żeby zadbać o siebie. Wtedy powiem, zadbaj o siebie najpierw. Natomiast warto jest to zrobić tak, żeby postawić się trochę może w butach tej drugiej osoby i zrobić to z poszanowaniem jednej i drugiej strony. Chociaż czasami jest to bardzo trudne, sama mam takie doświadczenia i dużo mnie to nauczyło, że w pierwszej kolejności zawsze zadbaj o siebie, a w drugiej kolejności staraj się nie palić mostów, bo nigdy nie wiesz, kiedy dana relacja, kiedy dana osoba pojawi się jeszcze w twoim życiu. Chyba że naprawdę nie chcesz już mieć z nią nic do czynienia. Ale to i tak nie warto odreagowywać tylko na kimś. I to był czwarty krok. Kolejny krok to odkrywaj talenty, dziel się marzeniami i stale się rozwijaj. Odkrywaj talenty, tak, dlatego że my często jesteśmy zafiksowani w jakiś, to zresztą będzie jeszcze kolejny o tym punkt, ale warto jest całe życie pracować nad tym i uczyć się rzeczy, które nas po prostu kręcą. No niestety system edukacji wygląda jak wygląda, czyli musimy przejść przez wszystko porówno, Nie ma gradacji tego, że to mnie bardziej interesuje, tamto mnie bardziej interesuje. Oczywiście mamy system nastawiony na matematykę, język polski, mniej na jakieś artystyczne przedmioty. One tam zawsze są spychane na drugi plan, ale jeżeli ktoś jest artystą urodzonym, no to trochę ma trudno. Więc nigdy nie jest za późno, żeby odkrywać swoje talenty, nigdy nie jest za późno, żeby wracać do marzeń, które mieliśmy kiedyś. Warto jest również szukać tego, co kiedyś dawało nam radość i odkrywać takie nasze naturalne predyspozycje, w których nie potrzebujemy, żeby ktoś zawrzeć z kimś umowę o pracę, mieć motywację finansową. To są po prostu rzeczy, które zawsze chcieliśmy robić, talenty, które mieliśmy. Ja się śmieję, że predyspozycje to już widać było u dzieci na podwórkach. Teraz może mniej tych podwórek i może mniej widać pewne rzeczy, a w szkole należy się jakoś zachowywać. Na podwórku nie było czegoś takiego jak należy, po prostu wychodziły wszystkie talenty dobrego wykonawcy, wychodziły talenty przywództwa, wychodziły przeróżne organizatora, przeróżne sytuacje. Także warto do tego wracać i szukać tego spełnienia, tego sensu, czegoś, co właśnie będzie nam dawać radość do późnej starości. Kiedyś miałam taką sytuację, że będąc na ryneczku, zobaczyłam taką panią, która, no tam kupowałam w warzywniaku i taka starsza pani, no staruszka przyszła i panie widocznie znały ją już bardzo dobrze, mówią: o, dzień dobry pani doktor, a co tam słychać? A ona mówi: oj, tyle pracy, non stop coś trzeba, i mówiła to z taką serdecznością i z taką radością. Była już naprawdę staruszką i tak popatrzyłam na nią i pomyślałam, tak bym chciała. Chciałabym, żeby moja praca była sensem mojego życia, żeby wtedy, kiedy dzieci wyprowadzą się z domu, kiedy życie będzie wyglądało trochę inaczej, żeby zawsze do końca mieć radość z tego, co się robi i po prostu płynąć z tym. Także ten obraz został mi mocno w duszy i właśnie takiego spełnienia Tobie życzę, takiego poszukiwania, co jest tą pracą, co jest tą energią, którą chciałbym dawać i otrzymywać, bo to zawsze wymiana, właśnie żeby nie czekać na to, że że później, nie wiem, pójdę na emeryturę, będę siedzieć przed telewizorem, tylko mogę to robić całe życie i całe życie jestem potrzebny, całe życie ta praca, to służenie innym ludziom daje mi ogromną radość. I kolejny punkt, który mamy, szósty, to rozmontuj fiksację i osadź własne przekonania. Bardzo wiele mamy takich wgranych szablonów, bogactwo to ten to pewnie ukradł, albo ciężką pracą trzeba dochodzić do czegoś, albo przeróżne takie rzeczy, które nas fiksują i oczywiście sami ich nie wymyślamy, często powtarzamy za kimś, często za naszymi bliskimi, bo słyszeliśmy to gdzieś tam od dziecka. I warto jest temu się przyjrzeć, warto jest zobaczyć, jakie elementy nas sfiksowały, znaczy tak zakotwiczyły, co w naszych przekonaniach istnieje i właśnie wyrobić sobie swoje własne przekonania i osadzić je mocno w swojej głowie, zamienić, dokonać tej zamiany tego, co nie jest nasze, na to, co jest nasze, ale najpierw trzeba zobaczyć, co w ogóle nie jest nasze. I tutaj kłania się praca nad sobą i może takie miększe techniki pracy. I ostatni, siódmy punkt to jest rób zmiany z pozycji dorosłego, a nie zranionego dziecka. Bardzo często widzimy rzeczy, które dzieją się i odbieramy to przeciwko nam. Co się dzieje, na pewno jest wszystko przeciwko nam. Na pewno ten szef jest na mnie się uwziął. Na pewno tutaj moja branża ma najgorzej w tym biznesie. I kiedy tę zmianę chcemy zrobić w swoim życiu, czy to zmienić pracę, czy zmienić branżę, coś zmienić w firmie, warto jest popatrzeć, czy my na pewno jesteśmy w tej postawie dorośli, czy my na pewno chcemy tą zmianę zrobić właśnie z tej pozycji nie jestem na nikogo obrażony, nie jestem zraniony, po prostu czuję, że coś się dopełniło, czuję, że jakaś energia już zatoczyła pewne koło i teraz chcę iść w inną stronę. Dlatego moja zmiana nie jest z pozycji gniewu, obrażenia, żalu. Jeżeli tak jest, to warto jest popracować nad swoim zranionym dzieckiem i właśnie dopiero później zrobić zmianę, wtedy, kiedy czujemy, że już robimy ją z pozycji dorosłej. Zdarza nam się często dosyć, że ta zmiana, którą dokonujemy, jednak jest takim rzuceniem papierami, bo się obraziliśmy i mamy emocje właśnie takiego trochę narwanego dzieciaka. Niezależnie, czy to już zrobiliśmy, czy nie, warto jest nad tym obszarem pracować, bo te zmiany w każdej sferze życia warto robić z pozycji dorosłego, a nie z pozycji zranionego dziecka.
I to, co bym chciała jeszcze tak troszeczkę podsumować i do zapamiętania z dzisiaj, to właśnie po pierwsze, pracuj dobrze, bo ty chcesz, a nie dlatego, że ci każą. Właśnie pracuj jak dla siebie. Pomyśl o tym, że to jest twój biznes. Jak ty byś zrobił, gdyby to było właśnie twoje? Czy ty u siebie w domu podniesiesz papierek, a w pracy nie podniesiesz papierka? Czy u siebie w domu wymienisz mleko w ekspresie, a w pracy zostawisz takie, jakie było, bo to nie jest mój dom? Czy jednak robisz to tak, że gdziekolwiek jesteś, jest po prostu przyjemnie? Druga rzecz do zapamiętania z dzisiaj to jest to, że pieniądz jest jak rwąca rzeka. Może daleko cię zanieść albo może cię utopić. I tutaj chciałam trochę powiedzieć o tym, że tak właśnie jest z energią pieniądza, że pieniądz może na duże pieniądze i w ogóle czasami na pieniądze musimy być przygotowani. Warto jest dlatego pracować, szkolić się, brać udział w różnych warsztatach, żeby popracować nad tym, czy ja jestem gotowy, czy jak gdy do mnie przypłynie duża ilość pieniędzy, to co to może u mnie spowodować? Oczywiście wszyscy bardzo chętnie przytulimy jakąś okrągłą sumkę, ale co się wtedy zadzieje z moimi relacjami, co się zadzieje wtedy ze mną? Wiemy, że ludzie, którzy wygrywają bardzo duże fortuny, gdzieś tam w jakichś bardziej grach losowych niż je zarabiają, wcale nie rozpoczynają zamożnego życia. Często te inwestycje, które robią, są nietrafione, często po prostu przejadają te pieniądze i wydają na bardzo szybko i łatwo je wydają i potem wracają do tego samego miejsca. Więc na sukces finansowy, taki duży, pieniężny, też trzeba popatrzeć, czy my jesteśmy gotowi, czy przypadkiem ta rzeka, którą właśnie jest ta energia pieniądza, nie wyrwie nam naszej pojemności, naszej rzeki z koryta. I to może dotyczyć nie tylko pracowników na etacie, to może dotyczyć również przedsiębiorców. I z takimi komentarzami i refleksjami się spotkałam po ostatnim naszym również stacjonarnym spotkaniu Biznes z duszą, że właśnie jedna osoba, która jest przedsiębiorcą, wyniosła to jako jedną z takich rzeczy do zapamiętania, że czasami trzeba wiedzieć ile i przygotować się na to, czy ja jestem gotowy na to, żeby zrobić więcej, czy ja jestem gotowy na to, żeby tak duży kontrakt podpisać. Zawsze wydaje nam się, że chcemy więcej, a czasami to nie jest jeszcze ten czas i potrzebujemy jeszcze pewne lekcje odrobić.
Kolejny element to bierz feedback jako opinię, a nie jako prawdę. I ja jestem ogromną zwolenniczką feedbacku, uwielbiam go i bardzo chętnie proszę o komentarze, o jakieś sygnały. Bardzo lubię, kiedy jest to podane w sposób z szacunkiem do drugiego człowieka i tak staram się przekazywać feedback innym osobom, bo to jest tylko moje spojrzenie, to jest tylko moja opinia. To nie zmienia faktu, jaką osobą ten ktoś jest. Nie mam nawet prawa mówić o tym, ty jesteś taki czy jakiś inny, bo ja tak naprawdę nie wiem. Ja zobaczyłam kawałek, jakiś fragment i o tym fragmencie mogę ci opowiedzieć, jak ja to postrzegam, jak ja się poczułam. Więc bierzmy feedback, bierzmy tą informację zwrotną od innych, jeżeli dzięki niej wzrastamy, jeżeli dzięki niej się rozwijamy. Natomiast nie bierzmy tego tak bardzo do serca, że wszystko, co powiedziała inna osoba, jest dokładnie tą prawdą o nas. Czy to powiedział nasz szef, czy to powiedział nasz współpracownik, czy to powiedział nasz kolega. To jest tylko jego opinia. Aczkolwiek praca z osobami tak destrukcyjnymi, które ciągle wrzucają nam coś negatywnego, to warto się zastanowić, czy nie należy dokonać właśnie jakiejś zmiany. Tak? Zmiany to może być zmiana działu, zmiana zakresu i nie będziemy musieli się z taką osobą spotykać. No i chyba już ostatni punkt został nam, czyli formy wymiany. Nie zawsze pracujemy za pieniądze. Pamiętam, jak ja jeszcze byłam na studiach, to już zaczynały się takie koncepcje, żeby popracować gdzieś w wolontariacie za darmo, właśnie po to, żeby zdobyć doświadczenie. Teraz jest to już bardzo powszechne, wręcz młodzież jest zachęcana do tego i zbiera punkty, żeby popracować trochę w wolontariacie. Ja swego czasu, gdy zatrudniałam pracowników, miałam taką myśl. Jedno z pytań rekrutacyjnych, które było dla mnie ważne, to było to, czy pracowałeś kiedyś nie za pieniądze. Bo uważam, że jeżeli człowiek pracuje z jakiejś innej motywacji, to znaczy, że ma właśnie tą wewnętrzną swoją motywację. A jeżeli tylko ruszę do pracy, gdy ktoś pomacha pieniążkiem, to znaczy, że taką osobę trzeba stale motywować. Także możemy popatrzeć sobie na siebie, czy motywuje nas coś innego niż pieniądz. Ja tu wypisałam kilka form takiej wymiany, bo praca to jest energia, którą wkładamy i to, co otrzymujemy, też jest energią. Nie zawsze energią pieniądza. Czasami jest to uznanie, które chcemy dostać od innych i czasami właśnie za brak uznania Odchodzimy z pracy, pomimo że lubimy te czynności, które robimy, ale czujemy, że to nie jest pełnia tego, co nasza dusza oczekuje. Czasami jest to rozwój, że możemy się uczyć, możemy się rozwijać i pomimo że to wynagrodzenie mogłoby gdzieś indziej być wyższe, to jednak dla nas to, że się rozwijamy, jest ważniejsze i tak szybko tej pracy nie zmieniamy. I kolejną to jest wdzięczność. Jeżeli czujemy, że ktoś wymienia z nami wdzięczność, to jest tak potężna energia, że daje nam, jest w stanie bardzo wiele, szczególnie ludzie, którzy pracują w różnych formach fundacji i organizacji non-profit. Myślę, że ta wdzięczność, którą otrzymują od podopiecznych, jest tak duża, że zapala im serca do dalszej pracy. Także popatrz na to, jakie formy wymiany również są u Ciebie. Bardzo dużo dzisiaj robi się w innej wymianie, powiedziałabym nawet w innej walucie niż pieniądz. Tak to właśnie dzisiaj wygląda. I chciałam jeszcze na koniec powiedzieć, że właśnie a propos takiego rozwoju i patrzenia na pieniądze, w najbliższych dniach, 3-4 grudnia 2022, jestem w Berlinie z warsztatem Uwolnij zawodowy potencjał. Właśnie będziemy pracować nad tym, żeby popatrzeć na te przekonania, na te fiksacje, które w nas są, które powodują, że nie do końca czujemy spełnienie w zawodzie, albo czegoś nam brakuje, a może jesteśmy gdzieś pomiędzy, a może już nas frustruje. Każdy ma swoją własną historię i każdy tą swoją historię będzie oglądał. Także taki dwudniowy warsztat w kolejnym dniu będziemy przygotowywać strategię, czyli od marzeń przez cele, plany do strategii. Czyli takie bardzo już uziemiające, jeden dzień taki bardziej miękki, czyli bardziej popatrzenie na pewne wzorce zachowań, a drugi dzień już taki bardziej pragmatyczny, planistyczny, żeby wyjść z konkretami, które można u siebie wdrożyć. Więc zapraszam serdecznie. Będzie na pewno link w opisie do tego filmiku. Jeżeli ktoś ma ochotę się przyłączyć, zapraszam serdecznie. Tym razem jest to lokalizacja to Berlin, 3-4 grudnia. Zapraszam również do zakupu mojej książki Wspieraj sukces swego dziecka, książki, którą napisałam dla dorosłych o rozwoju przedsiębiorczości u dzieci i młodzieży.
I dzisiaj dla tych, którzy słuchają tego wideo, mam taką propozycję i to jest kolejna propozycja, która będzie miała swój link w opisie. Tę książkę możesz kupić bez kosztów wysyłki. Jeżeli dotarłeś do końca tego filmu i on Ci się spodobał i masz ochotę poczytać, w jaki sposób wspierać młodzież i dzieci w rozwoju przedsiębiorczości, w spełnieniu właśnie takim zawodowym, to naprawdę dużo my jako rodzice mamy do zrobienia i to, jakie środowisko stwarzamy, jest bardzo ważne. Także zapraszam serdecznie. No oczywiście zapraszam do komentarzy, zapraszam, jak to nazywam, żebrolajki i żebrosuby, czyli subskrypcje i dajcie znać, czy Wam się podoba, bo jest to dla mnie właśnie taki feedback, z którego ja mogę wyciągnąć wiele dla swojego rozwoju. No dobrze, słuchajcie, to tyle tym razem, tyle na dzisiaj i do następnego razu. Cześć.